Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games. No i dzisiaj sobie przejdziemy aż 4 misje poboczne. I pierwsza misja poboczna jest najtrudniejsza. Czyli Plac Zabaw Patriotów. Znaczy najtrudniejsza. Ona nie jest taka... Ona jest dosyć trudna i następna w Shoreside Well. To jest już trudniejsza od tej, ale na razie się skupiamy na tej. Tutaj chodzi o to, że mamy 5 minut na zaliczenie ilu punktów już patrzymy. Mówię od razu, że nie przechodzę tego pierwszy raz. <laughs> Dobra, weźmiemy sobie ten. Tu trzeba po prostu tak podjechać, żeby nie spaść, bo można spaść i przekoziołkować. Wtedy już jest dupa. Dobra, 15 punktów. Mamy 5 minut na zdobycie 15 punktów. Okej, tu musimy trafić. Następny, dobrze. No i tutaj mamy następny. Czyli 3 już są. Dobra, jak na razie dobrze idzie. <laughs> Zobaczymy, przez ile ta dobra passa będzie trwała. Dobra, tu też musimy i zjechać. I uwaga, o, udało się. Dobra, uwaga też na ten, bo tutaj możemy wpaść do wody. A, o, udało się, <laughs> ale zapiszczałem. Dobra, tu sobie spokojnie podjedziemy, tutaj nie ma najmniejszego stresu. Tak się zastanawiam, po który teraz jechać, ale już wiem. Pojedziemy sobie właśnie po ten tutaj, żeby już nie trzeba się było wracać. Po jeden punkt. Dobra, i tutaj go mamy i też musimy trafić. O, tak przyhamowujemy sobie i potem jak widzimy, że już jest, można jechać. No nie zaś wiadomo, nie jakoś szybko, normalnie. Dobra, ten punkt jest dosyć trudny też do zdobycia. No nie, no. <laughs> Już myślałem, że do wody wpadnę. Dobra, 8 z 15. Weźmiemy sobie ten. Tutaj nie podjeżdżamy, tak musimy jakby naokoło podjechać i sobie zdobyć, tak, bo wpadniemy do wody. A jak wiadomo, Claude jest brudasem i się boi wody.
Dobra, ten jest dosyć prosty, tu musimy się rozpędzić. O, i dobrze. No, podjeżdżaj. Okej. Dobra, następny gdzie jest? Aha. Tutaj podjadę? Podjadę. Dobrze, że nie pada deszcz, bo by była masakra. Znaczy nie grałem jeszcze, ale wiem, że jest masakra. Dobra, ten punkt jest tutaj, więc tutaj nie spadamy, o ileś to się uda. I dobra. Dobra, następny punkt jest tutaj prosto i nie jedziemy z całą petą, bo tutaj jest dosyć mocno taki dół. O, widać właśnie. I tutaj hamujemy, żeby po prostu się nie wpieprzyć do wody. I tu ostrożnie. Dobra, zostały nam dwa punkty czasu. Mamy, że tak powiem, co nie miara. <laughs> Dobra, musimy tutaj jakoś zjechać, żeby po prostu się ani nie wypieprzyć, ani nic, bo będzie wtedy dupa, ale dobra, jest. Okej, 14. Punkt i jeszcze jeden. A gdzie on jest? Pod spodem pewnie, gdzieś. Aj! No nie wiem, no. Uff. Myślałem, że się wywalę. Dobra, jak tu gdzieś podjechać? Gdzie on jest? Aha, tutaj, kurczę, tak blisko, a się chyba nie da podjechać, o ile... Jest! Zaliczona, zapraszam na następną misję. Dobra, następna misja jest, że tak powiem, bardzo prosta. Tutaj po prostu musimy rozwalić auto danego gangu i wystarczy jedno auto i mamy po prostu misję zaliczoną. Misja o nazwie Diabelska Demolka. Musimy podjechać pod dane auto i bombę uruchamiamy przyciskiem strzału. Czyli lewym przyciskiem myszy. Dobra, szukamy auto gangu. Kurde, co ja zrobiłem? Nie to. Uff. Dobra, ale mamy czasu. Mówię, jedno auto wystarczy. Wiadomo, dostaniemy mniej kasy, albo po prostu jedno auto wystarczy na zaliczenie tej misji. Dobra. No. Okej. Jedno zaliczone. Bierzemy następne auta. O, tu są dwa, to się tak można... Może uda się dwa rozwalić? Jest! Udało się dwa.
Dobra, gdzie są jakieś następne autka? O, jedzie, jedzie tutaj. I po tobie jest 4. Następne. Pięknie. 5. Kurde, dobrze idzie. Nie, policję zostawiamy w spokoju. <laughs> Gdyby już było mało czasu, to bym rozwalił ich, ale jeszcze mamy czas, więc nie marnujemy go. A zawsze trochę więcej kasy jest. Okej, tu jest następne. I znów 2. Jest. Kurczę, jedno tylko się udało, ale dobra, jest 6 i już chyba się nie uda. Mało czasu zostało. Chociaż... O, udało się. 7. Kurde, dobrze poszło. Teraz już <laughs> 4 sekundy. Więc nie da rady. No, brakło czasu. Dobra, pięknie. Zapraszam na następną misję. Okej, następna misja, podobna do tamtej. Też wystarczy jedno auto rozwalić. Misja o nazwie Mafijna Masakra. I tu też rozwalamy auta danej mafii. I tutaj te auta, nie wiem, kurczę, zapomniałem nazwy tego auta, ale zaraz... O, jest, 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 jest. Nawet dwa. Fajnie. Żadnego mi się nie udało rozwalić, chociaż się dwa paliły. To jest GTA 3. No kurczę, wkurza mnie to. Paliły się dwa auta, to wiadomo, że chyba kurde wybuchły. O, teraz jedno mi coś zaliczyło. Nie rozumiem tego. Dobra, są dwa. Kurczę, gra jest naprawdę niedopracowana.
You skinny bum.
O, jest. Czwarte. Dobra, nie narzekamy, gramy. Piąte. Dobrze idzie. No kurde, i znowu ta sama głupia sytuacja. Paliło się te auto. Dobra, mniejsza o to, już było 6 zaliczonych, nawet więcej, bo tamto jeszcze. Co ja zrobiłem?
To jest to? Tak, okej. No nie, no kurde. Już bym miał 8 aut, fajnie. Już na pewno nie znajdę. Dobra. Dobra, jest 5000. Zapraszam na następną, już ostatnią misję. Jesteśmy przy ostatniej misji i tą misję bardzo dziwnie się, kurczę, uruchamia, bo musimy tak, wsiąść właśnie do tego ogiera. Kurde. No nie, no co to jest niezniszczalna barierka. Dobra. Musimy wyjechać na ulicę i wsiąść z powrotem. I misja się uruchamia. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak jest. Misja o nazwie Koszmar wielu pięter. Tak, mamy 2 minuty na zaliczenie 20 punktów. I na każdym piętrze, o ile się kurczę nie mylę, są 4 punkty. Tak, 4 punkty są. Więc jeżeli po prostu wjeżdżamy na kolejne piętro i nie mamy tych 4 punktów do przodu, czyli 4, 8 i tak dalej, to nie warto się wracać następną. Lepiej znowu misję zacząć od początku, bo nie zdąży się raczej, naprawdę. No tak mi się wydaje, że się nie zdąży. <laughs> Dobra, mamy 4 punkty. Tutaj powinniśmy już mieć 8. Następnie 12. Tu jest ten punkt w głupim miejscu, kurczę. Dobra. Jest 8 i do góry. Tutaj mamy właśnie ten punkt schowany. Uwaga, więc na niego. No kurde, co to jest? Coś niewidzialnego. Fajnie. Dobra, tu jeszcze 2 punkty. Dobra, i już jesteśmy prawie na ostatnim piętrze. I ostatni punkt tutaj. Dobra, tu jest, jak wjeżdżamy na... O, ostatnie piętro i tu jest taka sama sytuacja, żeby nie pominąć tego punktu. Dobra. I tu jest punkt ten po lewej, jego na razie nie zbieramy, rozpędzamy się i weźmiemy tak jakby dwa zarazem. Więc teraz bierzemy tego i mocno do ściany wylecieć, żeby po prostu nie przelecieć tego punktu. No i jest, mamy misję zaliczoną. Więc ja się z wami żegnam i zapraszam już na następny, ostatni odcinek. Na razie.